Dzień dobry. Z okazji tego, że już jest prawie 10 października, akurat jestem na dolnej części ogrodu. Każdy krzaczek, każde drzewko, do którego podchodzę po kolei tak mniej więcej. Codziennie coś tam sobie wybiorę i sobie młócę. To sobie coś tam przecinam. Dzisiaj poszła w ruch szczepiona brzoza. Piękna jest, piękna. Pamiętam ją, była kapkę mniejsza, teraz ten pień urósł. 4 lata zrobiło różnicę, ale teraz ona zawsze była tak dziwnie cięta. Wyczyściłem ją ładnie od środka, widać pięknie szczepienie. Tu będzie odkryte. No i możemy się przejść po ogródku. Tu na razie w tej części klomb przed domem nie mam zamiaru właśnie robić czegoś takiego, że wyrżnę wszystko na od razu, tylko część krzaków odmłodzę teraz. Tak jak na przykład tutaj, o teraz pani zrobiłem piękną ławeczkę. Pół dąb, nogi sosny, tak akurat miałem, coś się wycięło. Wkopana, super. Jak się usiądzie, widać cały, cały ogródek. Tu na przykład forsycję to pociąłem bardzo mocno, ale forsycja to zaraz odbije. O, mamy naszą ławeczkę, siedzimy sobie na naszej pięknej ławeczce, widzimy sobie cały ogródek. Super, nie? Tak, wymyśliłem pani ławeczkę. Tu jest ta część, co też mamy jakiś filmik już od wcześniej. W tych kamieniach tego tutaj też nie było widać, to moje było pierwsze wejście. Jeszcze dużo zostało do cięcia, tu spokojnie z tydzień jest walki, ale wszystkie jałowce poszły już w bonsaje różnego rodzaju i tak dalej, nie wiem jak to się tam nazywa. Tu oczywiście jeszcze mi tak nie było do końca, ale wchodzimy w klomb. Klomb jest dużo bardziej obszerny, więc tu po prostu tutaj co wzrokiem mnie przykuje uwagę, to tnę. Posadziliśmy rozchodniki dodatkowo. Tam już byłem na początku. Tu o, przyciąłem pięknego krzaczka. Z daleka naprawdę prezentuje się teraz rewelacyjnie. W przyszłym roku zrobimy może co innego. Tu zrobiłem coś takiego. On jest jeszcze być może trochę do podczyszczenia z tamtej strony. Raczej na pewno, ale już na tą chwilę co jest, to zrobiłem, że jest taki pierścień na kijoszkach. I teraz ładnie wyszło, że tam jest taka rozeta, się rozchodzi. No i w przyszłym roku, jak będzie ładnie już będzie zaczynał rosnąć, to ja zrobię tak, że go podkoszę od dołu trochę i wtedy automatycznie wyczyszczę to, co jest niedoczyszczone i będzie taki pierścień na kijaszkach. Tu jeszcze mi nie było.
Tu pan Grzegorz też mówi, że to fioletowe można ciąć jak się chce. Tu tak trochę podkosiłem. Tu ta część to ewentualnie tam śliwki zredukowałem, tak. Tu jest cis z kosodrzewiną w kupie. Trzeba będzie to też ogarnąć. Tutaj przeciąłem, o, ładnie, też krzaczka. Nie można już bardziej było go zredukować, bo by po prostu wyszło brązowe od lat, ale tu go tak zrobiłem i u góry zrobiłem, trochę zostawiłem wiechecia i spróbujemy taki język z niego uformować. Tak. No nic, no to by było na chwilę obecną. Tu jest kolejna ścieżka, ona jest też do robienia. To tak wejdziemy sobie w krzaczki. Może będzie lepiej, trochę pod słońce to. Nie wiem, czy będzie się nagrywać, ale tutaj o. Moje pierwsze wejście to było właśnie w klomb. Najpierw ogarnąć sobie nasze jałowce. Tu zrobiłem taki, że ma taki język po nim idzie. I pach, wyszły takie jęzory. Już ja pamiętam, kiedyś się trochę tutaj tak podcinałem, dlatego one tak się fajnie uformowały. No i mamy na tych kamieniach. Super. Ogród tak jakby z dołu. Tu odkryły się kamloty. Robimy oczywiście chmury, nie chmury. Były piękne dwa krzaki, one naprawdę były mega zarośnięte. A zrobiłem z nich takie poduchy, już są. Tu było w ogóle też, była katastrofa. Zrobiłem coś takiego. Jeszcze poredukujemy być może te kule, tak, bo to jest i tak za gęsto. No ale na chwilę obecną jest naprawdę, naprawdę ciekawie to wygląda. No i tyle, jeśli chodzi o tą część ogrodu. Tak. Jedziemy. Tu jeszcze mam trzmieliny. Całe mnóstwo. O. Jest co robić. Jest co robić. Dzisiaj jest tak piątek, to ja się w piątek już nie spinam. Bardziej jest coś posprzątać, coś dociąć. Ale dzisiaj tam tak jest kawałek ogródka, chcę go właśnie dokończyć, żeby tak o, jak wjeżdżają, to żeby było ładnie. Tu coś obcięliśmy, tak, podnieśliśmy tą kulę na kamieniu. <clears throat> No nic. Nie będę robił dwóch filmików. Zrobimy dwa, zrobimy jeden. Przejdziemy na część ogrodu do tyłu. Chcę zrobić jeden z tego względu, żeby było widać, że ja idę tam, że to jest naprawdę kawał ogrodu zrobionego i że to jak się chce obejść wszystko, to tak jak w jakimś ogrodzie botanicznym trochę trzeba pochodzić. To jest pierwszy krzaczek, który wziąłem, jak przyszedłem do pani do ogródka w tym sezonie, tak.
I po prostu powiedziałem jej, że albo tniemy tak mniej więcej po mojemu, albo nie tniemy w ogóle i pani się zgodziła i walczę tu na całego. Koło domu jest tak dziwnie, to wszystko rośnie inaczej, jakby słabiej. Ten dom jest tak ogromny, on tu robi na tej skarpie, dosyć, że tu jest skarpa i tu jest taka murawa kserotermiczna, to jeszcze on robi właśnie to, ten dom, że są miejsca, gdzie jest zimno i z tego mikroklimatu robi się jeszcze jeden mikroklimat, w którym w ogóle niektóre roślinki nie chcą rosnąć zbytnio. Ale te stare jakoś sobie dają radę. Tu mamy taką część. Nikt jeszcze tego nie zagospodarował, ale przez zimę będzie przygotowane do tego, żeby tu zrobić pani łąkę kwietną, taką dziką. No i wchodzimy część tylną. Mamy tak. Tu jeszcze od tej strony właśnie nie podcinałem. Nie jest tak zakrzaczone, więc może trochę sobie odpuszczę na razie. Zawsze do tego dojdę jakoś sobie od wiosny, bo nie jest tak źle. Najgorsze jest. Schodzimy do naszego miejsca, gdzie jest staweczek. <clears throat> Ostatnio było ostro. Pocięliśmy tutaj trochę. O, poformowaliśmy. To, co nie jest za mocno zakrzaczone, nie było po prostu zarośnięte, bo ktoś to od czasu do czasu ciął. To tak sobie zostawiliśmy. Ja zejdę na dół, bo to jest słońce. Nie wiem, czy to wszystko będzie widać. Odkryliśmy te kamloty tu. Tu zrobiłem pani takiego półbonsaja. U góry ma taki trójkąt super. Tu coś przecięliśmy, tak ma pięterka. No i tam obcięliśmy ten dziki żywopłot. Straszny <laughs> był. Znalazłem jedynego rododendrona w ogrodzie. Nie wiem, co on tu robi. Podobno rósł pod domem, ale go tutaj przesadziłem. To czy ktoś go przesadził. No i widzę, że on rośnie, ale coraz słabiej. I ja go prawdopodobnie spróbuję przesadzić, albo tutaj mu zrobić na coś wokoło, jakąś ściółkę, żeby nie miał tak tragicznie. No i obejdziemy, tak może, żeby się zmieścić w 10 minutkach. Tu nam wyszła taka, o, trójkącik i wyszedł duży bonsai i jego dzieci. To jest tak sobie wymyśliłem. Podcięliśmy te limby.
No i dzisiaj słońce się pokazało. Za chwilę będzie cieplutko. Podosadzałem rozchodniki. W przyszłym roku one się tak przygęszczą, mam nadzieję, w tych kamykach i dadzą swój efekt. Dodatkowo docięliśmy sobie tujeczki tam. One też prawdopodobnie były cięte może z raz przez swoje życie, może dwa. Szczęście, że tak rosły jak rosły. Teraz je trochę uformowałem, w przyszłym roku się je przetnie, będzie naprawdę ładnie. No. I tyle. A może obejdziemy teraz, tak? Bo jak już tak ciąłem, to sobie przejdziemy. O, chyba przebijemy te 10 minut. Tu sobie przeciąłem. Niestety słońce bije. Tego koniucha na samym środku zostawiłem, po prostu niech strzela w powietrze. A na dole uformujemy taki wałek. A jak kiedyś, to w razie czego będzie cis drzewo, tak? I też będzie pięknie. A, słońce daje. Obcięliśmy żywopłot jesiennie, jak wlazło. Szkoda, że nikt go nie przeciął wcześniej, bo by były kolorowe, ładne liście, a tak wszystko poszło w las. W przyszłym roku będzie lepiej. Tak wygląda skarbka od tej strony. Podgoliłem ładnie te wszystkie krzaczki i można powiedzieć, że jestem z tego zadowolony. Tym motywem kończę. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że tu jest oczko, strasznie zarosło i będziemy też z tym walczyć. Trzeba będzie jakoś powyciągać. Pan Grzegorz kopie sobie kolejny stawek. Będzie dla niego prezent w postaci właśnie roślinek ode mnie. Myślę, że tutaj nikt nie będzie na to obrażony, bo trzeba to zrobić, a nie ma tutaj innego staweczku, żeby gdzieś się wkopać. I tak chciałem zakończyć ten filmik. Zaprezentowałem, co na razie wykonałem. Jeszcze oczywiście trzeba to poczyścić. Zawsze będzie to prawie, niestety, według mnie. Zawsze będzie to prawie. Nie jestem taki, żeby zamęczyć krzaczki, ale po prostu tutaj tego jest tyle, że zawsze będzie prawie, tak? Bo prawie to ja na przykład patrzę na przyszły rok, nie? To dla mnie to, że jest przecięte, to i tak jest prawie, bo efekt będzie w przyszłym roku jesienią. A tymczasem życzę wszystkim ogrodnikom miłego dnia, sadzenia, cięcia. Teraz jak przychłodzi, jabłonki owocowe będziemy ciąć pięknie i miłego dnia.